Europejska jest zaprzeczeniem cywilizacji europejskiej. Wszystkie wartości unijne są zaprzeczeniem wartości europejskich. Jedna z wartości europejskich to jest sprawiedliwość, a kara śmierci jest oczywiście sprawiedliwa. Europa odłącza od cywilizowanego świata. Większość cywilizowanego świata oczywiście ma w kodeksie karnym karę śmierci i stosuje karę śmierci. USA, większość Stanów, Chiny, Japonia, Brazylia, Indie, Izrael, Iran i tak dalej. Wszystkie kraje cywilizowanego świata, Japonia, w której jest najniższa przestępczość, niższa niż w krajach skandynawskich nawet. Wszystkie kraje, poważne kraje cywilizowanego świata stosują karę śmierci. Europa pod dyktatem Unii Europejskiej, wbrew demokracji, co ciekawe, Unii, która chce być demokratyczna, wbrew demokracji wyłącza Europę z cywilizowanego świata.
Umowy międzynarodowe pozwoliłyby na przywrócenie tej kary śmierci?
Oczywiście tak jak przyjęliśmy Konwencję o ochronie praw człowieka większością głosów, tak samo możemy wypowiedzieć tą konwencję lub wypowiedzieć odpowiednie protokoły, to znaczy wystarczy wypowiedzieć protokół 6, protokół 13 i już możemy przyjmować karę śmierci.
Mógłby pan nakreślić, jaka to była konwencja?
Konwencja o ochronie praw człowieka, którą przyjęliśmy jeszcze, podkreślam, przed 2004 roku, przed 2004 rokiem, a więc przed tym, jak pan Zbigniew Ziobro wniósł projekt ustawy i napisał w uzasadnieniu, co trzeba zrobić, żeby mimo tej konwencji karę śmierci przywrócić i to właśnie należy teraz zrobić. Pan Ziobro ma wszelkie możliwości właśnie to zrobić.
Prawo i Sprawiedliwość miało już taką możliwość w latach 2005-2007. Kary śmierci nie przywróciło, wręcz nawet nie było ustawy w Sejmie. Myśli pan, że tym razem może to się zmienić?
Powiem tak, my już rozpoczęliśmy zbiórkę podpisów pod obywatelską inicjatywą ustawodawczą, dlatego że mamy ograniczone zaufanie do polityków partii, które rządzą Polską od wielu lat, ale dajemy szansę. Dajemy szansę panu Zbigniewowi Ziobro, żeby jednak pokazał, że jest politykiem wiarygodnym. Jeżeli teraz nie wprowadzi kary śmierci, mimo że ma władzę i wcześniej się jej głośno domagał, a nic się nie zmieniło w prawie międzynarodowym, to okaże się politykiem niewiarygodnym, ale my bez problemu wtedy zbierzemy te podpisy i zobaczymy, czy Prawo i Sprawiedliwość, które tak krzyczało w związku z obywatelskimi inicjatywami ustawodawczymi wcześniej, czy przychylą się do głosu 100 tysięcy ludzi, którzy się podpiszą i do głosu około 70% Polaków, którzy we wszelkich badaniach są za karą śmierci.
Nie ma pan wrażenia, że w 2004 roku to była swoista gra polityczna Zbigniewa Ziobry o tym, żeby tą karę śmierci przywrócić? Grania na nastrojach społecznych?
To moje wrażenie tutaj jest drugorzędne. To za chwilę będzie wiadomo. Jeżeli za chwilę minister Ziobro nie wprowadzi kary śmierci, to będzie dowód na to, żeby to była gra polityczna. A skoro grał politycznie w tak ważnej sprawie jak kara śmierci, w sprawie która dotyczy życia niewinnych ludzi, którzy giną z rąk ludzi, którzy nie są blokowani karą śmierci, no to będziemy wiedzieć, że też minister Ziobro może być niewiarygodny i całe Prawo i Sprawiedliwość niewiarygodne w innych swoich deklaracjach.
Czy przywrócenie tej kary śmierci będzie zgodne z konstytucją? W konstytucji bowiem zapis o tym, że umowy międzynarodowe europejskie są ponad i prawo europejskie jest ponad polskim prawem.
Znaczy z tym prawem europejskim to jest tak, że umowy międzynarodowe, które zostały przyjęte w ustawie, są ponad prawem polskim w razie sprzeczności, dlatego właśnie również ustawą należy wypowiedzieć protokół 6 Konwencji o ochronie praw człowieka i protokół 13, które znoszą karę śmierci.
Dobrze, dziękuję uprzejmie panu.
Dziękuję.